Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pozostajemy w temacie drzewek owocowych, a mianowicie bohaterem tego odcinka będzie ten oto jegomość, który jest niezmiernie ważny, tak samo jak ten. Są one niezbędne do tego, żeby nam drzewa i krzewy owocowe wydały plon. A chodzi mi o krótkopędy. Tak jak widzicie, tutaj tych krótkopędów jest bardzo duża ilość. W ogóle do czego, do czego służą, do czego są potrzebne nam krótkopędy? Ogólnie krótkopęd to jest pęd, który wyrósł obok obciętego, obciętej gałęzi. Tak jak możecie to zaobserwować tutaj. Tu była gałąź obcięta, żeby nie rosła ona za daleko i tu wyrósł krótkopęd. Wiadomo, on jest już dość stary. Natomiast tu było wycięte, wykonane cięcie. Tutaj wyrósł taki krótkopęd, z którego w następnym roku były owoce. Wyrósł taki mały pędzik i tu były owoce. Spójrzcie, tutaj sytuacja się powtórzyła. Była również gałązka obcięta i tu wyrósł taki krótkopęd, który teraz już na nim są owoce, pąki owocowe. Tak więc krótkopędy wyrastają po prostu z miejsc, w których obcięliśmy gałęzie. Najlepiej to będzie pokazać po prostu na jabłoni. Spójrzcie, tu był, tu był obcięty jeden pęd, tu był obcięty drugi, a tu wyrósł, wyrósł pęd. On ma z dwa lata, na pewno nie owocował, ale spójrzcie tutaj. Tu było w tym roku w styczniu obcięte drzewko. Spójrzcie, jaki ładny krótkopęd wyrósł. I tutaj ma cztery pąki. I w tych pąkach będą owoce. Tak samo tutaj. Na wiosnę była obcięta gałązka i wyrosły raz, dwa, trzy krótkopędy zakończone pąkami kwiatowymi. I w tych miejscach będzie, <coughs> będą po prostu w przyszłym roku owoce. Krótkopędy, jeśli zostawimy je tak jak tam było przy czereśni, czy tak jak tutaj, na taką już dłuższą gałązkę, krótkopędy są bardzo potrzebne do wymiany korony drzewa. Wiadomo, jeśli mamy jakąś starą gałąź, chorą, tak jak na przykład tutaj jest sucha, o, z krótkopędów wyhodujemy sobie nową koronę, wymienimy po prostu takie stare, chore, usychające już gałęzie. Dlatego, tak jak ja pokazywałem Wam cięcie jabłoni, Nie zawsze takie cięcie jak tam jest dobrze, może nie dobrze wykonane, co po prostu potrzebne, ponieważ ja wycinając tak przy samej korze spowodowałem, że w tym miejscu krótkopędy mi już nie powstaną. Natomiast gdzie indziej, tak jak tutaj było wykonane cięcie, te krótkopędy są. Fakt, że one w tym roku, te akurat nie będą miały pąków kwiatowych, ale z nich wyrosną nowe gałęzie, które zastąpimy sobie koronę. Tak samo tutaj, tu po wykonanym cięciu wyrósł jeden taki krótkopęd, właściwie można powiedzieć, że tu już jest mała gałązka i z niej za jakiś czas będzie można wymienić sobie koronę, jak ona, jak ona podrośnie. Jest to też powiązane z tym, że nie wszystkie wilki, które rosną, należy usuwać, bo z wilków również możemy, wilki również możemy wykorzystać do wymiany korony. Tak jak tam patrząc, są takie dość wysokie już. W środku można wyciąć gałąź, uwiązać, żeby ona rosła w miarę poziomo. No i wtedy mamy już wymień, mamy wilka, z którego zrobimy sobie, zrobimy sobie nową koronę. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jak zauważyliście, krótkopędy są bardzo ważne. Są one potrzebne do owocowania, do prawidłowego wzrostu, do prawidłowego rozwoju drzewa. W razie konieczności z takiego krótkopędu możemy sobie wyhodować nową gałązkę, z której wymienimy sobie koronę po paru latach. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania. Jeszcze na koniec dodam, że nie każdy krótkopęd musi być z dwa trzy centymetry. Zdarzają się również takie, tak jak na tu na czereśni. Tu są krótkopędy dość długie, spójrzcie. <clears throat> Tak więc nie macie się też co przejmować, że jeśli nie macie takich krótkich krótkopędów, tylko takie dłuższe wyrosną, to one spełnią tą samą funkcję. Tak więc nie przedłużając, zachęcam do oglądania innych filmów, do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania, do udostępniania. Powiedzcie również znajomym o moim kanale. I na razie, cześć.